Siema, P J z tej strony. Słoneczny dzień. Stwierdziłem, że w końcu przyszedł czas, żeby poruszyć temat, który mnie strasznie irytuje. Może dzięki temu, że są wakacje, słoneczko, yy, ten temat łatwiej będzie nagrać. Mianowicie akurat udało mi się zlokalizować w pudełku mm, trzy karty z tej samej serii e, Equinox, to jest z Fluxa dwa tysiące dwudziestego dwa dwadzieścia trzy. Niestety stickery, ale nie patrzmy na to. Myślę, że to nie ma żadnego znaczenia kompletnie, czy to sticker, czy to on-card, czy nawet jakby ich nie było. Dla mnie przynajmniej. Yy, dobra, zaczniemy od Christiana Brauna z Denver Nuggets. Jak myślicie, o co mi może chodzić? Tak, dokładnie. Chodzi mi o to coś, co jest na stickerze. To jest podpis, to jest, nie wiem, maźnięcie, to jest ćwiczenie, jeżeli jest praworęczny, ćwiczenie pisania lewą ręką, nie wiem, rysuneczek. Czego? W sumie do niczego nie jest to podobne. Widzę, że cytu jest, tak? Więc podejrzewam, że to chodzi o jego imię. Natomiast no dla mnie jest to słabe, bardzo słabe. Jeszcze jestem troszeczkę w stanie zrozumieć, chociaż nie do końca, y, sytuację, która ma miejsce, nie wiem, z Giannisem czy z Donovanem Mitchellem, którzy no już jednak coś osiągnęli, e, jeśli chodzi o ten, o nawet Benia tutaj przeszła moja, żeby być w kadrze. Mm, a to są goście, którzy, znaczy są, no są, bo to liczba mnoga będzie, którzy jeszcze niczego nie osiągnęli zupełnie, tak? Niczego nie pokazali, a nie wiem, czy to jest kwestia niepotrafienia pisać, czy to jest kwestia, no nie wiem, olewki, jeśli chodzi o y, swoich fanów, no bo inaczej się nie da nazwać, żeby jak najszybciej odwalić robotę i tyle, tak? No to jest po prostu śmiech na sali. To jest Christian Braun wywołany do tablicy. Niestety podejrzewam, że nie obejrzy mojego filmiku, więc nie wypowie się na ten temat. Trudno. Jakoś to przeżyję. Kolejny cudowny podpis to Malaki Branham z San Antonio tutaj, tak? Ta sama seria. No ładny podpis.
Mogli w sumie zaoszczędzić na naklejce. Połowę mu dać, zawsze mniej. Mniej kleju, mniej plastiku zużyte. Masakra po prostu. Jak dla mnie. I ciekaw jestem, jakie wy macie cudowne podpisy, bo wiem, widziałem w internecie, w sieci, na różnych grupach jeszcze lepsze. Ja to tutaj to już mam takie, że to któraś tam klasa podstawówki podejrzewam. Albo zerówka może, takie podpisy. W sumie może patrząc na chłopców moich to i pewnie wasze dzieci i tak dalej, to raczej nawet nie zerówka, tylko jeszcze wcześniej dawały radę z podpisywaniem się. Yy, ale no to jest po prostu jakieś jedno wielkie nieporozumienie. I powiem wam, że tak jak na początku myślałem, że naszego rodaka podpis Jeremiego jest, no mógłby być lepszy, może tak to nazwę dyplomatycznie, to powiem wam tak szczerze, że patrząc na Christiana Brauna i Malakiego Branhama i ich inne podpisy, które są trochę podobne, czyli po prostu kreseczki, no to powiem wam, że podpis Jeremiego to już jest zaawansowana, zaawansowana pisownia. Plus jest taki, że przynajmniej właściwie na większości kart on jest prawie identyczny, że w jakiś sposób trochę chyba nad nim pracował, pewnie nie za długo, ale, ale przynajmniej Jeremy podpisuje się tak samo na wszystkich kartach i, i jako tako to <laughs> można dostatecznie zaakceptować. Nie wiem, no powiem wam, że tak jak na początku byłem zaskoczony takim podpisem, to teraz zaczynam go coraz bardziej lubić. Mam zresztą wiele kart Jeremiego u siebie i fajnie, że przynajmniej podpisuje tak samo wszystkie. I ma tutaj coś widać, tak? J, S, ja to jeszcze chybym znalazł i kropeczka, tak? Czyli no w jakiś sposób przygotował się i wykonał tą pracę, tak? A tu? Sru, sru, następna. A tu? No, no. Chwila ciszy teraz. Także Jeremy, dzięki za podpis taki, jaki masz. Powiem tak, te podpisy pasują do tej serii, czyli są słabe. Oprócz Jeremiego, który jest trochę lepszy. A wy pokażcie z ciekawości wasze, wasze podpisy z kartami, yy, takie jakieś śmieszne, powiedzmy. Będę chciał też nagrać yy, filmik, gdzie będą yy, starzy zawodnicy albo no, najładniejsze podpisy, jakie mam. Mogłem to w sumie teraz tak pomyśleć, żeby zrobić yy, porównanie, ale to na dwa filmiki nagram. Miłego wakacyjnego popołudnia wam życzę i jestem ciekaw dyskusji. Co jest przyczyną czegoś takiego? Damn, ludzie, no po prostu to jest...
Parodia jakaś. I tego. To to już jest naprawdę po prostu majstersztyk w porównaniu z tym i z tym. Miłego dzionka. Pozdrowionka. Zamknę moim kapeluszem, żeby na to nie patrzeć.